Zachowuj się, jakby nigdy nic.
To jest napad.
To jest worek. Pan po suchy chleb?
Nie, po pieniądze.
A, w drobnych pan będzie brał?
Nie, w grubych, w bardzo grubych.
Dlaczego? Ja nic nie rozumiem.
Przeczytaj, to zrozumiesz.
Podobny do pana.
Bo to ja!
Groźny bandyta, 3 morderstwa, 6 napadów na bank. Za żywego lub zmarłego 5 milionów zły. Pan się pomylił, bo te pieniądze to na komisariat, tam panu wypłacą.
My się nie pomyliliśmy. My mamy pistolet, ty masz pieniądze i ty nam dasz te pieniądze.
A? To jest pistolet.
Tak, to jest. Wystarczy za 1000 czepków.
A jest taki przepis?
Rany, zapomnij o przepisach! My tu gadu gadu, a inflacja galopuje. Dajesz pieniądze i rozstajemy się w zgodzie. Bóg mi świadkiem, że nie lubię mokrej roboty.
O, pan ma reumatyzm.
Nie, ale mnie czasem cholera bierze!
No, oczywiście, nieciekawie pan wygląda.
Nie no, nie wyrobię, liczę do trzech i strzelam. Raz, dwa,
3! Oszczędź! I ucz się oszczędzać.